Wszystkie starania naszego rządu muszą być nakierowane przede wszystkim na bezpieczeństwo i dobrobyt każdego człowieka z osobna.
Czy o taki dobrobyt panu chodziło? Posłuchajmy.
W tym roku bezrobocie w Polsce może przekroczyć trzynaście procent.
Ma być gorzej, bo kolejne firmy zapowiadają zwolnienia.
Z rządowych ust znika Zielona Wyspa, w jej miejscu wyrasta kryzys.
Ciężko znaleźć pracę.
Najlepiej jest wyjechać, nie szukać pracy w Polsce.
Zeszły rok był w zasadzie najgorszym od pięciu lat, jeśli chodzi o stopę bezrobocia.
W ubiegłym roku w Dzierżoniowskim Urzędzie Pracy zarejestrowanych było ponad sześć tysięcy bezrobotnych.
Co trzeci młody człowiek może być bez pracy.
Człowieka krew zalewa, bo jak, jak się widzi, to nieudolność.
Bez pracy pozostawało ponad cztery tysiące osób.
No, ja myślę, że tu nie, nie ma co dodawać. Każdy widzi, jak jest.
Polska, chociaż jest zieloną wyspą, e, mieszka na niej ponad dwa i pół miliona ludzi, którzy nie mają pracy.
Z drugiej strony mamy ponad dwa miliony bezrobotnych osób.
Jak pisze opiniotwórczy brytyjski dziennik Financial Times, nadchodzi nowa fala polskich emigrantów.
Dzisiaj jest ten moment, kiedy możemy przypomnieć może najważniejsze dane statystyczne.
Dobrze, Donaldzie. Przypomnijmy, gdy był pan premierem, setki tysięcy młodych osób wyjechało za granicę w poszukiwaniu pracy. Stopa bezrobocia przez lata pana rządów rosła, aby w dwa tysiące trzynastym roku osiągnąć niemal czternaście procent. Niskie wynagrodzenia w połączeniu z brakiem programów pomocowych wpędziły tysiące rodzin w skrajną biedę. To była pana oferta dla Polek i Polaków.